Dobry kochani, witam Was bardzo, bardzo serdecznie i zapraszam do obejrzenia horoskopu wszystkie zodiakalne raczki. Kochani, ja wiem, że już jest początek września, no jeszcze nie połowa, ale już prawie. Natomiast zostały nam jeszcze 3 tygodnie. <clears throat> Także zapraszam do wysłuchania. Moje drogie raczki, jak widzicie na stole, przygotowałam dla Was dwa zestawy kart. Pierwszy to jest zestaw anielski. Karty już są wcześniej wylosowane. Mamy 4 talie autorstwa Doreen Virtue, wszystkie 4. Kochani, o różnej tematyce, ponieważ staram się, aby moje czytania były jak najbardziej różnorodne i przedstawiane z różnych perspektyw. Do tego karta Kippera autorstwa Ciro Marchettiego. Będę na żywo losować kartę, która powie nam już tak może bardziej prognostycznie, jakie główne wydarzenie miesiąca na Was czeka, ewentualnie być może osoba, być może ktoś będzie ważny w tym miesiącu. Zobaczymy, co nam Kipper wyrzuci. Kochani, karty Kippera przedstawiają takie konkretne sytuacje dnia codziennego lub osoby. Tu jest bardzo dużo w tej talii kart osobowych. No zobaczymy. Moi drodzy, zaczynamy, bo to szkoda czasu. Główna energia miesiąca, kochani, to też jest główna energia nowego roku numerologicznego. Zapewne już wiecie, bo na wielu kanałach ezoterycznych temat nowego roku numerologicznego jest już od dawna poruszany. Także, drogie raczki, mamy szmaragd jako kamień na wrzesień dla Was. Zielony, przepiękny szmaragd przyporządkowany do czakry serca. Przewodnicy duchowi mamy tak. Bardzo dobra wróżba, kochani. Mamy Ganesh. Tak. Mamy wybaczanie i nauka, jeśli chodzi o, moi drodzy, o tą sferę emocjonalną i o sferę zdrowotną. O, mamy masaż. Bardzo przyjemna karta. No dobrze, na razie sobie odłożę z boczku. Kochani, no będę starała się opowiadać może po kolei o tych kartach, tak jak było u poprzednich znaków. Może dzisiaj bardziej zwięźle i krócej, aby podtrzymać Waszą uwagę. Kochani, szmaragd, ceremonie i uroczystości. Ja Wam oczywiście przeczytam, co jest na karcie. Jest to czas ważnych momentów przejścia w życiu, takich jak wesela, urodziny, ukończenia studiów lub rocznice. Moi drodzy, przepiękna karta szmaragdu. Zapewne o tym wiecie, że szmaragd jest kamieniem szlachetnym. Jest to zielona szlachetna odmiana berylu. Dokładniej. Jest przyporządkowany do czakry serca.
Z tego względu, że jest to kamień zielony. Pamiętajcie, że kamienie zielone i różowe są przyporządkowane do czakry serca. Kochani, szmaragd pomaga przy napadach złości, sprowadza witalność, wspomaga pamięć, cierpliwość i uczciwość, kochani. Jeśli chodzi o nasze przesłanko, to tutaj mamy coś fajnego, mamy ceremonię i uroczystości. Ta karta tak w skrócie po prostu mówi, że będziecie, drogie raczki, mieć powody do świętowania w miesiącu wrześniu. Nie muszą to być oczywiście jakieś wielkie uroczystości, aczkolwiek mogą. Dla każdego ta karta będzie oznaczała coś innego. Nawet, kochani, pójście dzieci do szkoły, być może to będzie pierwszy rok szkolny, lub pójście dzieci do przedszkola, no być może będzie dla Was też jakimś wzniosłym wydarzeniem lub powodem do świętowania. Moi drodzy, jeśli chodzi o relacje, raczki, które znajdują się w relacjach, to ta karta również może oznaczać wejście Waszej relacji na troszeczkę wyższy poziom, czyli to jest dobra karta dla relacji, szczególnie jeśli mamy kartę tak, słuchajcie, <laughs> może któraś z Was powie tak, moje drogie raczki, to informacja dla raczków w związkach, w takich udanych, szczęśliwych związkach. Być może ktoś się oświadczy, kochani, być może nawet niektóre raczki wezmą ślub w miesiącu wrześniu. Także tutaj te karty nam fajnie, bardzo fajnie pokazują, jeśli chodzi o takie relacje uczuciowe, no poważne, tak, z potencjałem na długoletnie związki, kochani. Także tutaj będzie wszystko ok, wasz związek może się pogłębić. Niektóre pary może uczczą ich związek w jakiś inny sposób. Tutaj nawet może być, słuchajcie, jakaś kolacja romantyczna, czy jakieś inne zaproszenie. To też może być uczczenie waszego związku, też może być powód do świętowania po prostu, tak? Kochani, a jeśli chodzi o wolne raczki, na jakieś uroczystości można spotkać będzie przyszłego partnera, czyli jeżeli dziewczyny szukacie lub chłopaki, no w zależności kto mnie ogląda, ale 90% dziewczyn, a więc zwracam się do dziewczyn. Dziewczyny, jeżeli będziecie szukały chłopaków, na przykład do związku, czy do poznania, to szukajcie ich na jakichś uroczystościach większych, mniejszych, aczkolwiek tam, nie przez internet, tylko właśnie poprzez osobiste spotkania gdzieś w szerszym kręgu ludzi. Kochani, także taka informacja z tych kart wypływa. Co dalej? Posiadasz moc uzdrawiania i uduchawiania innych ludzi. Tak. Kochani, raczki, Są znakiem bardzo wrażliwym, bardzo intuicyjnym, również bardzo uduchowionym. Moi drodzy, jeżeli czujecie, że i pomocnym też oczywiście, jeżeli czujecie, że macie w sobie jakieś moce, kochani, do uzdrawiania innych ludzi, ale nie jesteście albo nie jesteście pewne, czy tak jest, to te karty Wam potwierdzają, tak, tak jest, kochani. No dobrze, no to lecimy dalej. Mamy przepiękną kartę, jak już mówiłam na początku, naszego przewodnika duchowego, Ganesh. Kochani, to hinduski likwidator przeszkód tak zwany. Tu mamy hinduskie bóstwo z głową słonia na tej karcie. To jest, kochani, talia przewodników duchowych. Tutaj można spotkać bardzo dużo, bardzo dużo ciekawych przewodników duchowych, ciekawych postaci, których być może nie znacie. To też będę Wam przybliżać. Moi drodzy, Ganesh, czyli mamy nasze hinduskie bóstwo, które usuwa wszelkie blokady czy przeszkody z naszej drogi. I to bóstwo, oczywiście to jest to pozytywne bóstwo, będzie Wam przyświecać w miesiącu wrześniu. Kochani, no i co ciekawe, te dwie karty nam się tutaj łączą, ponieważ Ganesh jest przywoływana na początku różnych ceremonii, słuchajcie, i nowych projektów, aby zapewnić im dobry start i stały postęp. Pomaga wszystkim, którzy znajdują się również w tarapatach. Także, kochani, jeśli chodzi o takie znaczenie już typowo prognostyczne, to oczywiście ta karta odpowiada twierdząco, pozytywnie na zadane przez Was pytania. W takim ogólnym sensie jest to również dobry czas na podjęcie działań lub zmian. Masz pozytywne wsparcie w danej sytuacji, Wasze modlitwy zostaną wysłuchane, także też warto się modlić. Kochani, oczywiście ta karta również sprzyja pozytywnym myśleniu, zwiększa boską uzdrawiającą miłość i wzmacnia duchową wiedzę. Kochani, także tutaj przy szmaragdzie mamy takie połączenie. Te karty bardzo się uzupełniają, bardzo się też wzmacniają. Moi drodzy, jeżeli macie na przykład biżuterię szmaragdową w domu, to warto by było ją nosić, szczególnie naszyjniki blisko serca, ponieważ nasz szmaragd jest kamieniem wzmacniającym. Ja nie mam szmaragdu jeszcze, natomiast mam awenturyn szmaragdowy, który ma bardzo podobną wymowę, to również kamień uspokajający. Ten awenturyn szmaragdowy można sobie również zakupić, kochani.
Szmaragd, zarówno szmaragd, jak i awenturyn, kochani, wydobywają naszą najwyższą kapłankę na światło dzienne, czyli taką naszą duchową stronę pogłębiają. Okej, co dalej? Dalej mamy, no jak już idziemy do tej sfery, płynnie przeszliśmy do tej sfery emocjonalnej. Moi drodzy, mamy wybaczanie i nauka. Jak tylko uleczysz przeszłość i uwolnisz się od niej, doświadczysz znacznie więcej miłości. Przepraszam, tutaj na boczek poszło. Znacznie więcej miłości w teraźniejszości, kochani. No i co to oznacza? To jest takie głównie przesłanie, myślę, do osób wolnych, które, szczególnie do tych osób wolnych, do tych raczków wolnych, które już od długiego czasu, słuchajcie, są wolne, albo do tych raczków, które noszą w sercu jakąś urazę do drugiej osoby, czy to do swojego byłego partnera, czy to do jakiejś, czy to na przykład do rodzica, to też tak może być, czy do jakiejś innej ważnej osoby w waszym życiu. Kochani, no ta karta mówi oczywiście o tym przede wszystkim, że musicie oczyścić się, jeżeli tak jest, tak? Jeżeli macie jakieś zadry w sercu, musicie oczyścić się z pajęczyny przeszłego gniewu, przeszłej winy, bądź nieumiejętności przebaczenia, gdyż przez swoje dotychczasowe obawy budujecie wokół siebie mur, taki troszkę nie do przebicia, który blokuje Wam wejście w nowy związek, który blokuje Wam, kochani, wejście, nadejście inaczej, nadejście nowej miłości. Trzeba również przebaczyć samemu sobie. Jeżeli macie jakieś wyrzuty sumienia na przykład, to też jest niedobra energia. Wyrzuty sumienia, użalanie się nad sobą, to są wszystko takie złe, niskie energie. Kochani, co dalej? No, bardzo pragniesz wielkiej miłości, więc aniołowie wysyłają tą kartę jako przewodnictwo. Jako przewodnictwo to dla osób wolnych. Natomiast to już mówiłam, przede wszystkim najpierw trzeba oczyścić się z pajęczyny przeszłości. Moi drodzy, poproście anioła o wsparcie w uwalnianiu się od tych przeszłych ran i leczeniu ich, tak? Moi drodzy, odciążą oni wasze serce, by mogło zacząć wypełniać się szczęściem. No dobrze, no i co mamy dalej? Mamy dalej masaż. A, proszę bardzo, masaż. Słuchajcie, masaż bardzo, bardzo korzystnie będzie wpływał na wasze zdrowie, jeśli chodzi o miesiąc wrzesień, czy to masaż ciała. I patrzcie, tutaj pokażę Wam coś, bo dopiero teraz właściwie zauważyłam. Tu mamy ten kamień zielony. Ja zawsze szukam podobieństw na kartach i <laughs> zawsze je znajduję, słuchajcie. Mamy szmaragd, tu mamy naszego anioła, który również trzyma być może szmaragd. W każdym razie kamień zielony, który Nie musi to być kamień, może to być energia zielona, ponieważ talia Archanioła Rafaela, kochani, to zielony promień. No dobra, bo zaraz się zagubię, bo mam dużo rzeczy do przekazania. Kochani, a więc tak, masaż. Być może jest to kamień zielony, więc to też taka adnotacja do szmaragdu, że ten szmaragd Wam pomoże się wyciszyć, uleczyć Wasze skołatane nerwy, być może. Kochani, drogi Archaniele Rafaelu, proszę pomóż mi uwierzyć, że zasługuję na masaże i inne zabiegi pielęgnacyjne, czyli moje drogie panie, dbamy o siebie, masujemy siebie lub poddajemy się różnym zabiegom pielęgnacyjnym w miesiącu wrześniu, czy to masażowi twarzy, na przykład aromaterapię bardzo Wam polecam. Takie są odmładzające zabiegi, czy masaż głowy, czy masaż stóp, czy masaż ciała. Słuchajcie, jest bardzo, bardzo dużo zabiegów, z których można skorzystać. Ja na przykład bardzo chętnie korzystam z zabiegów aromaterapii różnych ciała, twarzy. Też masaż głowy jest bardzo dobry. Także polecam. Czy refleksologia stóp, kto co woli. Kochani, no dobra, to co? Jak zawsze się rozgadałam. Aż taka moja natura. Rok numerologiczny, który będzie sprzyjał Wam we wrześniu, czy osobom najbardziej, to tym, które wchodzą w szósty rok, drugi i ewentualnie czwarty. Czyli parzyste lata. Kochani, no dobrze, dla raczka. Ojej, dwie karty mi się wyciągnęły. No tak, skoro tak, no dobrze, no to poprosimy te dwie karty. Z tyłu mamy pana, ha, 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 czyli jednak tutaj, kochane, wasz partner będzie istotny. W każdym razie to jest poboczna karta, ale gdzieś ten mężczyzna będzie istotny w waszym życiu. No mamy imprisonment, czyli mamy uwięzienie, wybaczanie i nauka. To się tyczy tych ograniczeń, blokad emocjonalnych, ale nie tylko. I mamy official person, czyli mamy, kochani, aż dwie osoby i mamy imprisonment. Słuchajcie, scenariuszy jest jak zawsze mnóstwo. Ja uwielbiam inne wróżki, jak <laughs> rozkładają karty i mówią, ja nie wiem, o co tutaj chodzi. Kochani, zanim człowiek zbierze myśli, także czasami tak bywa. Moi drodzy, mamy kartę osobową. Drogie panie, no powiem dla pań głównie. Official person. Jeśli chodzi o sferę zawodową, no to może być tak bardzo sztywno, słuchajcie.
W pracy możecie mieć narzuconą dyscyplinę, jakieś procedury, możecie też się użerać z papierologią, z jakąś biurokracją, z dokumentacją, może to jest też taka karta urzędasa, niestety nieprzejednanego albo szefa takiego jakiegoś restrykcyjnego. Słuchajcie, no dobra, ale to tak strefa zawodowa. Jeśli <laughs> chodzi o strefę uczuciową, to być może pojawi się jakiś nowy adorator na horyzoncie. Natomiast ta karta mi bardzo często pokazuje, że to będzie jednostronne zainteresowanie. To może działać w dwie strony, słuchajcie. Albo jednostronnie ktoś się Wami zainteresuje, a Wy nie będziecie zainteresowane, bo Wasze serduszko jest zablokowane, nie jest otwarte, jesteście uwięzieni jeszcze w jakichś poprzednich emocjach, być może też poprzednich związkach mentalnie. Także nie przyjmiecie tego nowego adoratora. Słuchajcie, ta karta również może, te karty mogą oznaczać, że tak jak mówiłam wcześniej, nie otworzycie się na możliwość poznawania nowych osób, ale to już dla takich osób naprawdę, które są od długiego czasu same i no nie potrafią wyjść z tej swojej samotności, nawet jeśli się ktoś pojawi. Tak, także albo w ogóle nie dacie szansy, żeby ktoś się nowy pojawił, ponieważ no, widzicie, wasze serduszko jest za tymi kratami, moi drodzy. Także to tak. Jeśli chodzi o pary, no to tutaj mamy... O, partner musi uważać na zdrowie, słuchajcie, swoje. Bo ta karta, ona ma dwa znaczenia. Jedno ma takie typowo zdrowotne. Tutaj mamy postać na przykład męża, czy waszego chłopaka, czy partnera stałego przy karcie zdrowotnej, czyli no tutaj trzeba by zwrócić uwagę na jego zdrowie. Mogą się pojawić jakieś ciche dni, ale to tam takie coś bardzo przejściowego, jeżeli już, lub dalej. To jest też, słuchajcie, w Kipperze karta seksualna, także tutaj w tej sferze może być jakieś ożywienie. Dobra. No to co, drogie raczki? O, ten masaż to może Wam, <laughs> słuchajcie, partner również robić. <laughs> Zachęćcie go do tego, bo to bardzo pozytywnie wpłynie oczywiście na Waszą relację. Czyli tak, wolne raczki wybaczamy, Wybaczamy, czy to sobie, czy innym osobom. Próbujemy wynieść naukę z tych lekcji, które doświadczyliśmy. Oczyszczamy się z pajęczyny przeszłości, bo inaczej nie wejdziecie, nie dacie nawet szansy komuś, aby się do Was zbliżył. Także tutaj nie widać wejścia w nową relację, nawet jak się pojawi jakiś kandydat. Dla raków jeszcze taka jedna uwaga, dla tych raków, którzy na przykład ktoś Wam się podoba, słuchajcie, wasze serduszko bije do kogoś, ale Wy nie jesteście z tą osobą, tylko na przykład wzdychacie do kogoś potajemnie czy po cichu, znaczy nawet nie po cichu, albo spodziewacie się jakiejś reakcji, to słuchajcie, nie za bardzo. No nie, to ta osoba nie będzie zainteresowana w miesiącu wrześniu. Tu nie widać kontaktu z jej strony. Jeżeli się spodziewacie lub chciałybyście kontaktu od jakiejś osoby, to te karty mówią, że niestety nie w tym miesiącu. Na uroczystości możecie kogoś zapoznać, ale raczej chyba nie będziecie otwarte na kontynuację tej znajomości. Lub też to się może tyczyć drugiej strony, tak? Jak ktoś Wam się spodoba, to raczej tak też jednostronnie. W związkach się dobrze pokazuje, słuchajcie, czyli raki w związkach bardzo fajnie. Bardzo będziecie zadowolone w tym miesiącu. Tu też się partner pokazał. Także te sprawy partnerskie będą istotne. Oczywiście dla raków są istotne. Szczególnie jeżeli raczki wejdziecie w szósty rok numerologiczny. To sobie przeliczcie, kochane moje, bo jeżeli tak jest, to szczęście w miłości, w związkach, jeśli chodzi o związki, o rodzinę, o dzieci, będzie Wam bardzo sprzyjać. Wolne raczki muszą po prostu nad sobą jeszcze popracować, aby otworzyć serduszko. No dobrze, kochani, to by było na tyle. Pozdrawiam serdecznie. Oczywiście życzę udanego miesiąca.